Patentów na spędzenie dnia na nartach jest bez liku. Zresztą w ogóle ludzka kreatywność w kwestii tego, jak się porządnie zmęczyć, jest absolutnie nieograniczona. Można przemierzać relatywnie łagodne trasy w Beskidach czy w Bieszczadach, można zmagać się ze stromizną w Tatrach, można wybrać się na solidną kilkudniową wyrypę albo na szybki popołudniowy strzał, jedno wejście, jeden zjazd i po wszystkim. Zawsze trzeba ze sobą zabrać plecak, ale zaprojektowanie jednego plecaka, który pasowałby do wszystkich tych aktywności, jest tyleż niemożliwe, co bezcelowe. 40-litrowy plecak na jednodniowy wypad to jest, umówmy się, armata na muchę, a z drugiej strony konia z rzędem temu, kto się do 20-litrowego plecaka zdoła spakować na kilka dni. I myślę, że do podobnych wniosków doszli projektanci firmy Gregory. Zamiast próbować stworzyć plecak uniwersalny, dołożyli sobie roboty i zaprojektowali całą kolekcję. Przede mną leży 5 plecaków z serii Targi. Targi 24, 24 FT, 32, 35 FT i 45. To nie są wszystkie modele w tej kolekcji, ale te, których Wam nie pokażę, różnią się od tych leżących przede mną wyłącznie pojemnością. Dzielą wiele wspólnych rozwiązań, ale równocześnie różni je coś więcej niż tylko kolor i te dwie cyferki w nazwie oznaczające pojemność. Najbardziej spostrzegawczy z Was mogli zauważyć, że kiedy miałem plecaki położone jeden na drugim, to było ich 6, a potem pokazałem Wam 5 plecaków. I macie rację, na koniec będzie bonus, plecak nie pochodzący z kolekcji Targi, ale doskonale sprawdzający się na skiturach. Zacznę od dwóch plecaków, damskiego Targi 24 i męskiego Targi 32. Targi 24 jest najmniejszym damskim plecakiem, Targi 32 nie jest najmniejszym męskim plecakiem, ale wybrałem ten, bo mniejszy, o pojemności 26 litrów, prawie niczym nie różni się od tego damskiego 24. Męskie i damskie plecaki w kolekcji Targi różnią się oczywiście kolorami, różnią się nieco pojemnością, te damskie są odrobinę mniejsze, co zresztą zadaje moim zdaniem kłam stereotypowi mówiącemu, że panie na każdą wycieczkę zabierają więcej niepotrzebnych rzeczy niż panowie. Różne pojemności męskich i damskich plecaków wskazywałyby raczej, że jest zupełnie odwrotnie. Ta różnica sprowadza się tak naprawdę do nieco innego wyprofilowania pasów naramiennych, czyli szelek. Pokażę Wam najpierw rozwiązania, które znajdziecie w obu plecakach, a potem to, czym różnią się te najmniejsze modele z serii Targi od tych średnich. Tego typu plecaki poniekąd służą do przenoszenia tego, na czym będziecie zjeżdżać. Do tych możecie przymocować wszystko, na czym zechcecie się poruszać w górach. Narty, deskę snowboardową, splitboard, spięte albo podzielone na obie połówki, rakiety śnieżne. I te mocowania są zrobione tak, żeby łatwo było nimi manipulować, nawet w rękawicach, a z drugiej strony, żeby były odpowiednio wytrzymałe, bo szerokie narty backcountry potrafią swoje ważyć. W obu plecakach mamy ten sam zestaw mocowań.
Na górze i na dole taśmy z aluminiową klamrą. Ta dolna ma dodatkowe wzmocnienia w miejscach, gdzie może się stykać z krawędziami deski snowboardowej. Za tą aluminiową klamrą jest dodatkowa blokada zapobiegająca luzowaniu się taśmy. Jeżeli chcecie zapiąć na plecaku na ukos narty, to wystarczy przełożyć taśmę pod tą przelotką i wówczas krawędzie nart będą opierały się na tym wszytym na ukos pasie grubszego, odpornego na przecięcie materiału. Jeśli chcecie zamocować narty symetrycznie po bokach plecaka albo podzielone na dwie połówki splitboard, to na dole są wzmocnione pasy, a ten trok na górze po pierwsze ma dodatkowe fragmenty z tworzywa w miejscu kontaktu z krawędzią, a po drugie niezwykle skuteczną blokadę przeciwko luzowaniu się tego paska. Zapinając narty czy splitboard wystarczy go zaciągnąć i zapiąć, tak żeby go zablokować. I wówczas nie ma takiej możliwości, żeby się poluzował. W obu plecakach można zainstalować system hydracyjny. Wewnątrz jest kieszeń i uniwersalny wieszak z klamerką. Rurkę od bukłaka można wyprowadzić tylko na prawą stronę, ale za to mamy izolację, więc nie trzeba zimą kombinować z owijaniem czymś tej rurki albo, co wcale nie jest dobrym pomysłem, dolewaniem czegoś do bukłaka. Skoro pokazuję Wam już tył plecaków, to pokażę dostęp do głównej komory. Jest tylko od tyłu. Ani w tym, ani w tym większym plecaku nie ma żadnej dodatkowej kieszeni. Jest za to naprawdę przydatna przegroda, która powstrzymuje wszystko, co macie w plecaku przed zupełnie niekontrolowanym wysypywaniem się na zewnątrz. Oba mają na wierzchu kieszeń na lawinowe ABC z przegródką na sondę i stylisko, kieszenią swobodnie mieszczącą nawet największą łopatę. I oba mają całkiem obszerną wierzchnią kieszeń, w której znajdziecie pokrowiec na kask. Na obu są blaszki i gumki do mocowania czekanów i potężna, naprawdę budząca zaufanie rączka na górze. No dobrze, czym w takim razie poza pojemnością różnią się te plecaki? Oba mają na górze kieszeń. W tym mniejszym zmieścicie nie więcej niż gogle, może jeszcze parę drobiazgów. A w tym większym ta kieszeń jest tak ogromna, że zmieści się do niej kask. A oprócz tego w środku znajdziecie jeszcze małą kieszonkę na drobiazgi. Drugą różnicą jest to, że najmniejsze plecaki w serii Targi nie mają żadnej ramy. Jedynym usztywnieniem jest ten panel na plecach, a średnie plecaki Targi mają wykonaną ze stalowego drutu najprostszą obwodową ramę. Różnic z tyłu w systemie nośnym jest jeszcze trochę więcej. Ten większy plecak ma górną regulację szelek, w mniejszym jej nie znajdziecie. Ma usztywniany z ponad centymetrową warstwą pianki Pas biodrowy. W najmniejszym Targi ten pas biodrowy jest zupełnie miękki i w większym modelu znajdziecie też pozwalającą na dociągnięcie pasa biodrowego do plecaka regulację, której w tym mniejszym nie ma. Poza tym wszystko jest identyczne. Oba mają na prawej części pasa biodrowego kieszonkę, na lewej małą szpajarkę i coś, co uważam za zupełnie oczywiste, a niektórzy producenci nadal nie mogą się do tego przekonać. Pas biodrowy zaciska się ciągnąć za taśmę nie do tyłu, ale do przodu, co jest milion razy wygodniejsze. Targi 45 to jest największy plecak w kolekcji, męska wersja, damskiej nie ma, największy damski Targi ma 30 litrów pojemności. Kolejny dowód na to, że wbrew stereotypom kobiety pakują się znacznie bardziej efektywnie niż mężczyźni. Nie będę Wam pokazywał tego, czym od mniejszych modeli się nie różni. Mocowanie nart czy snowboardu jest dokładnie to samo, mocowanie czekanów jest identyczne, jest kieszonka z pokrowcem na kask, kieszeń na lawinowe ABC i tak dalej, i tak dalej. Skupię się na tym, co w tym modelu jest inne, a inne są dwa, może trzy szczegóły. Oczywiście jest większy, 45 litrów to już jest naprawdę pokaźna pojemność. Od razu widać, że w porównaniu z tymi dwoma mniejszymi zyskał klapę z kieszenią od wewnątrz i kieszenią na zewnątrz, z zamkiem przykrytym usztywnioną plisą chroniącą go przed deszczem czy śniegiem. Tą klapę można podnieść, żeby zyskać pod nią dodatkową przestrzeń, albo oczywiście zupełnie odpiąć. Skoro jest klapa, to pewnie słusznie przypuszczacie, że mamy również dostęp do głównej komory od góry. Ten komin na górze plecaka może dać nieco dodatkowej pojemności i nie jest uszyty tak, jak to zwykle bywa, z jakiejś cieńszej tkaniny, ale z tej samej, z której jest uszyty cały plecak. A oprócz tego na górze plecaka mamy super długi trok do przypięcia na przykład liny. Poza tym wszystko w tym plecaku jest dokładną kopią rozwiązań, które pokazałem Wam na dwóch mniejszych wersjach. Targi FT to jest mini kolekcja w ramach kolekcji Targi. Trzy plecaki, 24, 35 i 45 litrów, którego nie mam, bo różni się od tego 35-litrowego wyłącznie pojemnością. Nie ma wersji damskiej i męskiej. Najpierw pokażę Wam, co te plecaki łączy, a potem jakie są między nimi różnice. Targi FT to są plecaki minimalistyczne. Są prostsze, smuklejsze i oczywiście lżejsze. Zacznę od chyba najważniejszego, wyjaśnienia tych dwóch literek w nazwie. FT, czyli Fast Track. To niestety nie oznacza, że z tym plecakiem możecie ominąć kolejki na lotnisku i skorzystać właśnie z Fast Tracka. Fast Track to jest jedyny przewidziany przez Gregory system mocowania nart na tym plecaku. Nie ma troków do mocowania nart na ukos albo deski na przodzie plecaka. Można oczywiście próbować mocować narty na bokach, ale tutaj pewnym ograniczeniem będzie dostępna szerokość, no i to, że te paski raczej nie są do tego przewidziane. System mocowania nart, który na potrzeby tych plecaków wymyślono, jest jednak moim zdaniem naprawdę poręczny. Mamy schowaną w bocznej, przewidzianej tylko na to kieszonce, taśmę z tworzywa i po przełożeniu przez nią nart wystarczy je owinąć tą elastyczną smyczą, a jej koniec zablokować w tym metalowym elemencie na lewej szelce. Wszystkie rozmiary Targi FT mają system mocowania czekanów z kieszonką na ostrze i wszystkie oczywiście mają pokrowiec do przenaszania kasku, kieszeń na lawinowy ABC i możliwość zainstalowania systemu hydracyjnego, chociaż to, jak w szczegółach to jest rozwiązane, trochę się między nimi różni. Pokażę Wam teraz, jak wyglądają systemy nośne obu plecaków. Ten oczywiście jest po prostu wyższy, ale poza tym nie różnią się niczym. Jest miękki tylny panel z tą samą fakturą co w zwykłych plecakach Targi. W obu przypadkach ma niewielkie ergonomiczne wygięcie na wysokości łopatek. Pas biodrowy wygląda na bardzo uproszczony, ale tak naprawdę daje znacznie więcej możliwości niż każdy inny. Opcja pierwsza, dwie płetwy z mniej więcej centymetrową warstwą pianki, po jednej stronie kieszonka, po drugiej stronie szpejarka. Opcja druga, te elementy można zdjąć i zostawić samą taśmę. Opcja trzecia, i to jest najlepsze, tą kieszonkę można założyć sobie po drugiej stronie, mieć ją po prawej, a szpejarkę po lewej. Opcja czwarta, można zdjąć kieszonkę, a zostawić szpejarkę. Opcja piąta, szósta i tak dalej. Ostatnia możliwość, pas biodrowy można zupełnie usunąć. Od wewnątrz tylnej ścianki jest wieszak na system hydracyjny. Wyjście jest tak jak w zwykłych Targi, tylko z jednej strony, ale nie ma tego izolowanego pokrowca na rurkę od bukłaka. Teraz zobaczmy, jakie są różnice między tymi plecakami. Pierwsza, najłatwiej zauważalna jest taka, że ta 24-litrowa wersja nie ma klapy, a ta 35-litrowa i większa 45-litrowa klapę mają. I z tym związanych jest kilka kolejnych różnic. W mniejszym plecaku mamy na wierzchu wcale nie tak małą kieszonkę, a w niej pokrowiec na kask. Nad nią znajdziecie kolejną, nieco obszerniejszą kieszeń, na przykład na gogle, a na górnej krawędzi plecaka dostęp do kieszeni na lawinowe ABC i dopiero z niej dostęp do wnętrza. W wersji z klapą dwie kieszonki są umieszczone oczywiście właśnie w niej. Jedna na wierzchu z osłonięciem zamka, druga od spodu. Oczywiście wewnątrz jest to, co wewnątrz powinno być. I tą klapę, tak jak w największym zwykłym Targi, można podwyższyć albo odpiąć. Po odsłonięciu klapy zobaczycie otwartą kieszeń na lawinowe ABC zabezpieczoną długim trokiem. Ponieważ ta kieszeń przewidziana na ABC jest otwarta, to przegródki na stylisko od łopaty i sondę są chronione klapkami z rzepem. A na jej przedniej ściance znajdziecie kieszonkę, w której jest schowany pokrowiec na kask. Tędy górą mamy dostęp do głównej komory plecaka, ale można się do niej również dostać z boku, bo ten zamek jest podwójny i nie trzeba otwierać klapy, żeby do środka plecaka zajrzeć. Były trzy plecaki z serii Targi, dwa plecaki z serii Targi FT, więc pora na bonus. Ostatni, szósty plecak jest plecakiem bonusowym, bo nie jest z serii Targi. Nazywa się Verte i jak się już pewnie domyślacie, jest częścią kolejnej miniserii, która składa się z trzech plecaków o pojemnościach 12, 18 i 24 litry. To jest wersja średnia, 18-litrowa. I pokazuję Wam go dlatego, że to też jest plecak narciarski. Część rozwiązań zapożyczono wprost z serii Targi. Mamy możliwość mocowania nart albo deski z przodu i na bokach plecaka. Mamy te same nieluzujące się taśmy z zatrzaskiem. Jest mała kieszeń na górze na gogle albo jakieś inne drobiazgi. Druga mała kieszeń z boku na bidon albo baton energetyczny. Z przodu mamy podwójny zamek otwierający komorę na lawinowe ABC, a dostęp do głównej komory jest przez otwierany tylny panel. W tym plecaku w odróżnieniu od serii Targi mamy wieszak do własnego systemu hydracyjnego Gregory, ale za to tak samo jak w Targi mamy wyjście z jednej strony i izolowany tunel na prawej szelce. Czym w takim razie Verte różni się od Targi, skoro to wszystko, co Wam na razie pokazałem, jest w zasadzie identyczne? Ten dostęp do głównej komory przez plecy, który znajdziecie głównie w plecakach skiturowych, służy głównie temu, żeby można było wyjąć coś ze środka plecaka bez zdejmowania go. Wystarczy bowiem zdjąć szelki z ramion i obrócić plecak na pasie biodrowym przed siebie. Tyle, że z klasycznym pasem biodrowym trudno to zrobić błyskawicznie. Trzeba go najpierw odrobinę poluzować, jeżeli ma usztywniane płetwy, to nie obraca się tak gładko. I Verte ma patent, który ten problem rozwiązuje. Stąd zresztą wzięła się jego nazwa. Verte po łacinie znaczy odwróć. Pas biodrowy w tym modelu służy może nie wyłącznie, ale przede wszystkim do tego, żeby ten plecak łatwo z tyłu do przodu przemieścić. To jest dosyć gruba i szeroka gumowa taśma, więc nieważne jak ciasno ten pas biodrowy, albo raczej taśmę biodrową zapniecie, wystarczy plecak zdjąć z ramion i błyskawicznie będziecie go mieć przed sobą. 18 czy nawet 24 litry to wcale nie jest jakaś duża pojemność, więc to nie jest plecak na długie wyprawy. Nie ma też systemu mocowania czekanów, nie ma wielu miejsc, do których można by coś przytroczyć, nie ma mocowania liny. Ale do aktywności, które wymagają takiego sprzętu, została zaprojektowana seria Targi. To jest plecak, który sprawdzi się w bardziej, nazwijmy to, cywilizowanych rejonach. I ta możliwość błyskawicznego przeniesienia go z pleców przed siebie przydaje się na przykład na wyciągu. Wsiadanie na wyciąg z plecakiem w ręku kończy się czasem tym, że plecak podróżuje osobno, a czasem nie podróżuje w ogóle. Mocowanie się z klasycznym pasem biodrowym też chwilę zajmuje, a w przypadku Verte To jest coś, co zajmuje sekundę, może dwie. 6 różnych plecaków, cała masa różnych możliwości, od rekreacyjnych zjazdów w ośrodku narciarskim po wielodniowe wypady z dala od cywilizacji. I cóż, teraz albo trzeba czekać na warun, bo nigdy nie wiadomo, czy zima nas czymś jeszcze przyjemnie nie zaskoczy, albo trzeba wziąć jeden z tych plecaków i jechać tam, gdzie warun cały czas jest.